Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W rundzie wiosennej to wy jesteście współliderami tych rozgrywek. Jak tak dalej pójdzie, to ta różnica do miejsca barażowego wcale nie jest jakaś wielka.
Znaczy się, mówiłem już zimą, że jeżeli przepracują chłopacy okres zimowy tak, jak powinni przepracować, to na pewno się to przełoży później w lidze na punkty i na wygrywanie meczy. Więc bardzo nas to cieszy, bardzo naprawdę zwycięstwa budują nas i myślę, że skończymy wysoko w tabeli.
No właśnie, niewiele było trzeba po tych takich suchych meczach, powiedziałbym, które nie dawały efektów punktowych. No teraz punktujecie sukcesywnie. Wy tam naprawdę myślicie gdzieś, że możecie pokusić się jeszcze o walkę o awans?
Znaczy się, na pewno miło by było gdzieś tam dojść do tego drugiego miejsca i gdzieś tam nawet do tych baranży później rozegrać sobie taki mecz, na pewno byłoby to fajne przeżycie dla każdego z nas. Nie mówię tu, że gramy o ten awans, bo gramy po prostu, żeby w każdym meczu wygrywać i żeby ten mecz barażowy stał się naprawdę faktem.
No i przede wszystkim będziecie na pewno rozdawać punkty, a może nie rozdawać, nie oddawać, ale każdemu starali się odebrać punkty wiosną.
No mam nadzieję, że tak będzie, że będziemy gdzieś tam ten mecz, który będzie rozgrywany u nas i tam na wyjeździe, będziemy zawsze traktowani jako gdzieś tam w roli faworyta. No i myślę, że naprawdę będziemy wysoko w tabeli.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.